Cieszymy się z tego punktu, był to ważny mecz. Wiemy, że Pniewy są dla nas e, niewygodnym dość rywalem. Ciężko się gra z nam z Pniewami, lecz wygrywamy. Ważne są trzy punkty, że zostają u nas w Toruniu.
Jeżeli nie strzelamy tych sytuacji, które, które stwarzamy, a było ich bardzo dużo, zwłaszcza w pierwszej połowie, gdzie, gdzie przy wyniku dwa zero mnóstwo sytuacji mieliśmy, przy jeden zero, przy, przy dwa zero e, i nie odjeżdżamy rywalowi, no to wiadomo, że potem rywal może dogonić, tak? I, i o to mam pretensje największe do chłopaków, że gdzieś tam tej zimnej krwi brakowało e, w tych najważniejszych momentach. W drugiej połowie podobnie. E, gdzieś może pierwsze kilka minut, może Toruń miał kilka sytuacji, ale później e, myślę, że to e, mimo tego, że może optycznie my wyglądaliśmy lepiej, no to, to karygodne dwie bramki i niestety no, to wygląda, trzy bramki, że tak powiem. E, no jesteśmy źli, jesteśmy źli, bo, bo wiemy, że w drugiej połowie był taki moment, gdzie, gdzie straciliśmy koncentrację, e, zagraliśmy bardzo głupio, bardzo nieodpowiedzialnie, e, wdaliśmy się w taką szarpaninę niepotrzebną, e, z której słynie Toruń, bo wiadomo, że, że gdzieś tam, gdzieś tam lubią grać ostro, e, lubią zagrać chaotycznie i, i, i gdzieś mocno się na to uczulaliśmy, żeby nie dać się wciągnąć w takie granie chaotyczne. E, no i niestety się daliśmy, no, no, no kilka decyzji boiskowych zdecydowało, że, że, że w złym momencie e, traciliśmy piłkę i rywal z tego zdobywał bramki. E, I się nie dało odrobić już później tego, tak? No, no mimo naprawdę kilku fajnych sytuacji gdzieś tam e, z metra, gdzieś tam, gdzieś tam e, <laughs> jakoś cudem Kevin Kolar broni niektóre strzały, no ale tak jak mówię, no mamy taki doświadczony zespół, e, przynajmniej ten trzon, tak, tych czterech, pięciu zawodników, e, że my musimy od siebie wymagać e, tego, że w drugiej połowie <laughs> będziemy zdobywać bramki, tak, mając tyle sytuacji. No niestety tego zabrakło i, i, i tej odpowiedzialności, o której mówiłem wcześniej, tak, bo, bo, bo uważam, że, że gdybyśmy zachowali zimną głowę, to byśmy na pewno tego dzisiejszego meczu nie przegrali, bo uważam, że, że sytuacji mieliśmy więcej z gry, gdzieś tam, gdzieś tam takich klarowniejszych i, i, i niestety na własne życzenie przegrywamy dzisiejszy mecz.
No, możemy, musimy podziękować chłopakom, już podziękowałem i, i za ten charakter, który pokazaliśmy i starali się każdy wyciągać ten mecz. Mieliśmy bardzo trudny wyjazd i stracili dużo sił w Przemyślu i droga ciężka i, i mecz był trudny z dobrym rywalem.
Dlatego widać było, że chłopaki grają pod obciążeniem, decyzje byli słabe, takie niby w ogóle nie robiliśmy analiz, chociaż robiliśmy, rozmawialiśmy, przygotowali się do rywala i niby chłopaki muszą wykonywać, ale widać, że byli zmęczeni, ale pokazali charakter. Każdy zawodnik postarał się dać od siebie wszystko, każdy zagrał w dzisiejszym meczu, cała ławka nasza zagrała i cieszymy się z tego, że każdy zawodnik naszej drużyny może pomóc w każdej chwili.
Nie udało się i to trzeba powiedzieć sobie wprost, że nie udało się po raz kolejny. Z czegoś ten fakt na pewno wynika, bo jest już szósta kolejka, my na koncie mamy jedynie trzy punkty. I generalnie schemat tych spotkań jest zazwyczaj dość podobny. Wydaje mi się, że nie potrafimy utrzymać takiego stuprocentowego poziomu koncentracji, zaangażowania przez pełen mecz, przez pełne czterdzieści minut. I to jest nasz, główna, nasz główny problem. Dzisiaj się to powtórzyło, bo nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że drużyna F C Toruń zdobyła trzy bramki od wyniku jeden do dwóch do cztery dwa w przeciągu, nie wiem, dwóch, trzech minut może. I tym sobie po prostu zawalamy cały mecz po, po raz kolejny, także no, no należy coś z tym zrobić, aby, aby ten mental poprawić. Natomiast na pewno nie załamiemy rąki i będziemy się starać, aby, aby z tego dołka wyjść.